Rigamonti River to miejsce spotkań pasjonatów rzeki Wisły, ludzi kultury, ludzi biznesu. Dzisiaj porozmawiam z Michałem Laszczkowskim, dyrektorem Narodowego Instytutu Konserwacji Zabytków. Zapraszam. Michał, jak się ratuje kulturę?
Chyba kultury nie trzeba ratować. Tak naprawdę kulturę trzeba tworzyć i tak naprawdę zachęcać Polaków do jej poznawania. 50% Polaków nie ma żadnego związku z kulturą, nie uczestniczymy w niczym. Dopiero te pozostałe 50% dzieli się na tych, którzy lubią koncerty muzyki rozrywkowej, którzy lubią obcowanie z zabytkami, zwiedzanie zabytków czy odwiedzanie muzeów. 50% z nas nie robi w kulturze nic.
To jest oczywiście straszna informacja, drodzy Państwo, ale wiem, że Ty akurat jesteś specjalistą od zabytków.
Ja jestem specjalistą od zabytków, ale widzę, że tak naprawdę same zabytki, sama substancja, jak to nazywamy, substancja zabytkowa, no to nie jest to, co, rzekłem, zagwarantuje zabytkom przetrwanie. Ochrona substancji zabytkowej nie zagwarantuje, że zabytki przetrwają. Polacy, i to zrobiliśmy badanie, ja zawsze wolę spytać ludzi, co myślą. Polacy oczekują, że zabytek będzie pełnił następujące funkcje. Po pierwsze będzie muzeum, po drugie będzie można zobaczyć tam coś ciekawego, jakąś...
I zjeść hamburgera.
I zjeść niekoniecznie hamburgera, ale generalnie kultura, <laughs> rozrywka, dobre jedzenie i najlepiej jeszcze przyroda. Dopiero wtedy Polacy uważają, że tak, to jest miejsce, które chcą odwiedzić. Tak więc musimy, myśląc o zabytkach, musimy patrzeć na to szerzej, również w kontekście kulturalnym, turystycznym, no i generalnie kulinarnym.
Dobrze, ale myślę, że katedrala, kolegiata w Wałyce spełnia te warunki. Co prawda leży ona gdzie?
Na Wołyniu, tam żeśmy byli kilka lat temu razem na wycieczce.
Tak.
Tak, spełnia. Generalnie bardzo ciekawie ulokowany obiekt. Zaraz obok jest zamek, który też można przerobić na muzeum. Powstały już 3 restauracje. Od czasu, kiedy byliśmy, powstały 3 restauracje, a także lokalne władze, no jeszcze przed wybuchem wojny, organizowały tam różnego rodzaju festyny, czyli po prostu działania kulturalne, jakieś grupy rekonstrukcyjne. To miasto zaczynało, to miasteczko zaczynało żyć i myślę, że tak naprawdę kultura spędzania czasu wolnego wokół zabytków to jest to, nad czym będziemy w najbliższym czasie pracować.
Opowiedzmy sobie trochę o tej pięknej architekturze. Ty oczywiście znasz ją wcześniej, ja poznałem ją dopiero w 2015 roku. No wtedy jeszcze latały gołębie między murami.
Gołębie i na szczytach drzew siedziały wrony, które kracząc po prostu tworzyły taką bardzo mroczną, mroczną atmosferę. Tak. Tak, no, Kolegiata Świętej Trójcy w Wałyce to jest właściwie jeden z najważniejszych zabytków polskiego baroku. To jest kościół unikatowy, bo zbudowany tak naprawdę w szczerym polu. Piotr Skarga namówił jednego z Radziwiłłów do przejścia na katolicyzm. Zapominamy, że Radziwiłłowie w owym czasie, czyli w pierwszej połowie XVII wieku, byli kalwinami. Przeszedł na katolicyzm, a jego syn Stanisław Albrecht postanowił wybudować jako wotum wielki kościół no, w szczerym polu. Taki, no właściwie Ołyka, no to no, nie była to nigdy metropolia. No i kościół o powierzchni ponad 600 metrów kwadratowych, mówię, bo wiem, bo kupowaliśmy posadzkę, <laughs> kamień na posadzkę. Cały jest wyposażony w rzeźby i ołtarze alabastrowe. To jest dekoracja cała kościoła była alabastrowa. No oczywiście było szereg elementów złoconych, 12 rzeźb apostołów, kilkadziesiąt wielkich dwumetrowych złoconych rozet, ale to, co właśnie wyjątkowe, to te alabastrowe ołtarze, które były ściągane, część z Gdańska, część wytwarzana przez lokalnych artystów, niektóre były wyjątkowo cenne. Jest to kościół prowincjonalny, ale jednocześnie zaopatrzony w rzeźbę no, naprawdę z najwyższej półki. A potem, po II wojnie światowej popadał w zniszczenie. Nie było już osób, które ten kościół nawiedzały w celach kultowych. No i niszczał, niszczał, był dewastowany. Aż w latach 2000, w 90. latach powstała parafia, odrodziło się życie religijne w skali oczywiście tamtejszej, czyli 20 osób.
Znikomej, tak.
Natomiast w latach 2000 myśmy zabrali się za ten obiekt w 2013 roku, ale już wzbudzał on zainteresowanie. Już ludzie tam może nie pielgrzymowali, mówię o pielgrzymowali, bo tam będzie sanktuarium maryjne, sam fundowałem obraz, <laughs> który ma pełnić funkcję obrazu kultowego, natomiast przyjeżdżali tam turyści, to na taką rzeczywiście jak na miejscowość, która nie miała żadnej oferty turystycznej, sporą skalę, 2000 osób w weekend, to dużo. I te osoby zwiedzały kolegiatę, zwiedzały zamek, zwiedzały miasteczko. No to była siedziba ordynacji radziwiłłowskiej, ta przeszłość tam była bardzo wielka i z jednej strony, jak przyjechałem tam po raz pierwszy i spojrzałem na to miasteczko, myślę sobie, kurczę, zamek, zrujnowana kolegiata, stawy, jakieś relikty bram miejskich, jakieś pojedyncze stare budynki.
A dookoła porozwalane małe mieścinki, domeczki.
Ale wtedy pomyślałem sobie, mój Boże, jak to jest piękny upadek. <laughs> Jak ta wielkość właśnie tutaj się kończy. No ale z drugiej strony, no taka historia naszej części Europy, że ktoś tam coś rozwala, my to odbudowujemy, potem jeszcze raz to odbudowujemy, ktoś tam znowu rozwala i tak w kółko. No i uznaliśmy, że warto się za to zabrać. No podzielił tą opinię Ministerstwo Kultury, zaczęliśmy pozyskiwać jeszcze wtedy jako Fundacja Dziedzictwa Kulturowego pozyskiwać granty. No i zaczęło się, ta skala była coraz większa. No teraz te prace w dalszym ciągu się tam toczą, oczywiście na mniejszą niż byśmy chcieli skalę. No wszyscy prywatni sponsorzy czy instytucjonalni sponsorzy z wyjątkiem Ministerstwa Kultury no wycofali się w związku z tym, że obecnie na Ukrainie są pilniejsze potrzeby niż <laughs> renowacja. No pieniądze państwowe przeznaczone na renowację obiektów za granicą są, natomiast prywatni sponsorzy wolą jednak finansować bezpośrednią pomoc charytatywną i to zrozumiałe.
Ale.
Więc prace toczą się nie na taką skalę, jakbyśmy chcieli, ale projekt idzie do przodu mimo wojny.
A propos wojny, to już przecież Winston Churchill powiedział, że wojna wojną, ale to kultura. Nie zacytuję z pamięci, nie pamiętam dokładnie.
Tak, po toż prowadzimy tę wojnę.
Tak, no przecież, żeby istniała kultura.
<laughs> Tak.
Nawet gdy, jak powiedziałeś, dociera ona do ułamka ułamka społeczeństwa.
No tak, tylko że dzisiaj Ukraina ma bardzo konkretne podstawowe cele i ja, mimo iż pamiętam moment wybuchu wojny, gdzie tak naprawdę myśmy już mieli dogadane kilkumilionowe <laughs> dotacje z sektora, że tak powiem, pozapublicznego na prace konserwatorskie.
Oczywiście, tak.
I pamiętam tą decyzję właściwie, która przyszła natychmiast. Od razu, nikt z nikim nie dyskutował, po prostu te pieniądze mają przeznaczone na coś zupełnie innego, na wsparcie pomocy charytatywnej, to zrozumiałe.
Tak, ciach.
Natomiast w ciągu tych 10 lat, jak spędziliśmy tam na pracach na Wołyniu, ale w ogóle na terenie całej zachodniej Ukrainy, widzieliśmy, jak bardzo zmienia się podejście do tych elementów dziedzictwa, które było wytworzone dla Polaków, przez Polaków, a dzisiaj jest na terytorium państwa ukraińskiego.
Tak.
I widziałem to że na moich oczach zmieniało się podejście do tego. To jest nasze dziedzictwo, nasze wspólne dziedzictwo. Ci ludzie, którzy tam mieszkają, czują, że jest to ich. I tak naprawdę to jest najważniejsze. I tą samą lekcję my odrabiamy w Polsce. Czy to dotyczy Wrocławia, czy Szczecina, czy innych miast. No jeszcze do niedawna mówiliśmy ziemie zachodnie, ziemie odzyskane.
Tak.
Dzisiaj już sami czujemy, jak to nam zgrzyta, <laughs> kiedy tak mówimy. No jeszcze druga droga przed nami, bo tak naprawdę no to Wrocław został scalony niejako poprzez trochę ruch Solidarności, ale również poprzez powódź, że ludzie poczuli, że walcząc o coś swojego, nie wszystkie miasta tak działają. No, ja mieszkam w Warszawie, mieście, które od zawsze było miastem, gdzie połowa mieszkańców nie urodziła się <laughs> w tym mieście. Tak było, no może nie od zawsze, od czasu, kiedy to mierzono, czy tam jakieś 200 lat. I widzę, jak niektóre wydarzenia historyczne wpływają na nas. No, 1 sierpnia wszyscy jesteśmy warszawiakami, bez względu czy mieszkamy w Warszawie, czy mieszkamy w Polsce. Większość ludzi, którzy nie mają tutaj rodzinnych grobów, chodzą na te różne parady, na cmentarz Powązkowski. To fajne, kiedy zaczynamy czuć się u siebie, nawet jeśli to tak do końca nie jest nasza historia. Zaczynamy oswajać, zaczynamy myśleć o tym w kategoriach czegoś własnego i to jest szansa dla tego materialnego dziedzictwa. A tego się nie da zrobić inaczej, niż przepracować poprzez kulturę.
No właśnie,
Jezu, ale ja gadam. <laughs>
wspomniałeś o cmentarzu. Sam zainicjowałeś przecież no, wielki projekt, wielki w znaczeniu też i ważny projekt restaurowania pomników na cmentarzu żydowskim w Warszawie.
No i to jest właśnie takie miejsce, które też wydawało mi się czymś takim, jak dla Ukraińców były różne polskie zabytki na terytorium Ukrainy, bo tak naprawdę ja tam byłem w liceum, chcieliśmy się urwać z lekcji, namówiliśmy naszego katechetę, żeby nas tam zabrał, no nikt nam nie odmówi pójścia na cmentarz żydowski, no przecież młodzież sobie życzyła.
Do tego zmierzam. Niezła dżungla.
Niezła dżungla, ale potem tam zrobiło to wrażenie, potem na kilkanaście lat jakoś to zupełnie nie było przy tym mojego zainteresowania, no i wpadliśmy tam z koleżanką na 1 listopada, no i zobaczyliśmy niezłą dżunglę, na szczęście już bez tych liści.
Tak.
Wiosenna wyprawa, no to był hardcore. Rzeczywiście nie było widać właściwie większości jego terytorium. Natomiast zaczęliśmy robić jakieś wolontariaty, zaczęliśmy odkrzaczać ten cmentarz i odkrywać, że to jest właściwie to jest najlepszy zapis ostatnich 250 lat historii Warszawy. Cmentarze. Cmentarz żydowski to jest coś jeszcze ciekawszego, no bo tutaj są te historie, których my tak naprawdę do końca nie znamy albo nie pamiętamy. Tam są pochowani powstańcy kościuszkowscy, tam są pochowani powstańcy listopadowi, <laughs> działacze Solidarności. <laughs> Wszystkie wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich 250 latach, mają swoje, że tak powiem, na cmentarzu punkt odniesienia, ale jeżeli spojrzymy na Warszawę, miasto nieujarzmione, ale jednocześnie zburzone, to takiego opowieści o życiu ówczesnych ludzi tak naprawdę najwięcej paradoksalnie można znaleźć na cmentarzach. O życiu najwięcej miasta można najwięcej dowiedzieć się z cmentarzy. No a cmentarz żydowski był wyzwaniem. 33 hektary, 100 tysięcy nagrobków, to rzeczywiście wymagało nadzwyczajnych, nadzwyczajnych działań. I tutaj muszę powiedzieć jedną rzecz. Nigdy, a staraliśmy się znaleźć środki, pozyskać środki w najróżniejszych miejscach.
Tak, tak, tak.
Nigdy nie dostaliśmy odmowy. Czy to było generalnie każde, są różne szczeble samorządu, różne organizacje polityczne, że tak powiem, kontrolują, sprawują władzę w tych obszarach. I mówię to bardzo różnie, bo to jest i miasto stołeczne, i sejmik, i Ministerstwo Kultury. Wszystkim na tym zależało. I to jest coś niesamowitego, że właśnie coś, co tak naprawdę wydawało się być tym odrzuconym dziedzictwem, że tak powiem, zjednoczyło wszystkich. Ktoś powiedział, zróbmy to i wszyscy powiedzieli, tak, zróbmy to, ważne. I to tak naprawdę trochę mnie ukształtowało mentalnie zupełnie, zupełnie inaczej niż większość moich kolegów, którzy zajmują się dziedzictwem, koleżanek, które zajmują się dziedzictwem żydowskim. Wszyscy mówią, Boże, Polacy nie szanują, nie cenią. No ja mam wrażenie zupełnie odwrotne. Znaczy być może ja żyję w jakimś kloszu, być może, <laughs> ale generalnie moja Polska jest Polską radosną, która chce coś zrobić.
Takie jest właśnie też nasze środowisko wiślane. Jesteśmy na tradycyjnej 12-metrowej łodzi wiślanej, a tradycje flisackie i tradycje rzeczne i transportu dóbr takimi łodziami sięgają już no, mniej więcej 500 lat. Chciałbym Cię zaprosić do pewnej takiej idei zajęcia się starymi wrakami, które tutaj za Warszawą, co najmniej ze trzy są znalezione, oznaczone, wielkie szkuty przewożące kiedyś zboże, piachy.
No najstarszą szkutę to właśnie w Muzeum, Państwowym Muzeum Archeologiczne konserwują szkutę chyba czerską.
Tak, w Toruniu.
Ona jest teraz, no, oglądałem cały ten proces konserwacji, no, pracuję w Narodowym Instytucie Konserwacji Zabytków, więc takie rzeczy sobie oglądam. Ale to pochwalę się, że również udało nam się jako instytutowi sfinansować znaczący etap prac przy 800-letniej jakiejś łodzi którą znaleziono w Kamieniu Pomorskim. Teraz było w Muzeum Narodowym w Szczecinie.
A.
No i trochę, powiem szczerze, zrobiło mi się wstyd takiej dziadowskości naszego państwa w niektórych obszarach. Każde państwo jest dziadowskie w niektórych obszarach nasze, ale w naszym boli to najbardziej. Oni ją znaleźli w 84 albo 5 roku, ja miałem wtedy 3 lata.
O, wow.
I została ona zatopiona, żeby właśnie w jakimś basenie, żeby w przyszłości być konserwowaną, no minęło prawie 40 lat.
I ona tam leży.
No i leży, teraz jest poddawana konserwacji w Muzeum Narodowym, nie, w jednym z muzeów, nie Muzeum Narodowym była przechowywana, ale myślę sobie, że absolutnie tak.
Aha.
Takie rzeczy są bardzo ważne i paradoksalnie ludzie uwielbiają słuchać tych historii. Pytanie oczywiście, co z tym zrobimy potem, bo to zawsze są wątpliwości, gdzie to potem eksponować.
Prawda?
Natomiast paradoksalnie najbardziej bezpiecznym obszarem przechowywania wraków jest właśnie woda.
I jest woda.
Jest woda, więc wybierzmy te najcenniejsze, jak najbardziej pokazuję, bo ludzie uwielbiają z tym obcować.
Woda wiślana, która... Oczywiście.
To jest coś niezwykłego.
Nawet z punktu widzenia już nie konserwacji i wydobycia i pokazania, tylko nawet w celach stricte naukowych pomierzenia odstęp od wręg, momentu łączenia elementów, po prostu zrobienia systemowej bazy danych takich łodzi, naprawdę ich jest tam ze cztery, o których wiem.
Znaczy, ja się na tym nie znam, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo nam brakuje w Polsce takiej popularyzacji dziedzictwa poprzez takie bardzo proste poradniki, jak obcować z zabytkami, jak je pielęgnować, jak o nie dbać. To nie chodzi tylko o zabytki. My w ogóle w Polsce nie lubimy, chociaż może to jest taka ogólna tendencja, nie lubimy codziennej pielęgnacji czegoś. <laughs> Kiedyś ktoś się śmiał, że Polacy nie lubią pastować butów. Ja chodzę sobie bulwarami i widzę, że drewniane elementy dekoracyjne pawilonów na bulwarach również nie są impregnowane raz na 2 lata, więc za chwilę będzie trzeba je wymienić. Natomiast taka wiedza właśnie, jak była budowana szkuta, czy jak były budowane różnego rodzaju inne łodzie, tak, to ważne. Nie mam pojęcia, czy tego ktoś nie zrobił, bo ja już wielokrotnie ja się wielokrotnie naciąłem nad tym, że coś odkrywam, potem się okazuje, że ktoś to zrobił, tylko zrobione to było fachowo i przez, czyli opublikowane w nakładzie 200 egzemplarzy w latach 70.
Nie zrobił. A. Mhm.
i jest gdzieś tam.
No tak.
Taka popularyzacja jest bardzo ważna, również przede wszystkim online. Nie chodzi o to, żeby wydawać kolejne książki, tylko właśnie publikować wyniki badań i również popularyzować je. No, ja prawdę powiedziawszy odkryłem Wisłę dopiero w tym roku. To bardzo mnie kompromituje jako mieszkańca Solca, ale objechałem właściwie rowerem dookoła Warszawy, no do Wisły na odcinku warszawskim chyba już z 80 razy. Bardzo mnie to wciągnęło, bo rzeczywiście to jest coś niesamowitego, że dla wielu osób jeszcze ciągle Wisła jest tą granicą, która dzieli dwa brzegi, a tak naprawdę to jest coś, co powinno łączyć, bo tak naprawdę to właśnie od rzeki rozchodzi się to całe życie, które powodowało, że miasta były utworzone. I mam takie marzenie, może się kiedyś namówię, może teraz właśnie jest ten moment.
A bardzo proszę.
Marzy mi się zwiedzenie Płocka. Jakoś zawsze było mi nie po drodze, a do Płocka paradoksalnie najłatwiej dostać się.
Warszawa, Czerwińsk, Czerwińsk, Płock. 2 dni.
Ale warto, podobno łatwiej rzeką <laughs> niż pociągiem.
Łatwiej, może trochę dłużej, ale te wrażenia z tych dziczy, które są dokładnie za Łomiankami, są absolutnie bezcenne.
No dobrze, no to się będziemy kontraktować.
Zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.